Jedziemy. Ho, ho, ho.
WSA.
Oż te w dupę.
Okay, squad, we need to check the shipping manifest, see if any survivors made it off this rock.
Ale laguje.
Make your way down to the landing bay and find a
Teraz jak się tu zmienia broń? Tak się zmienia broń.
Patrzcie, co wam na mapie rysuje.
terminal where we can download the transport records. I'll check in with you there.
Nic nie widzę.
<laughs> Jaki? Dobra.
<laughs>
<laughs> Dobra, członki członkami, ale...
A, dobra, sorry.
Dobra, idziemy.
Trochę laguje, nie? Czy się wydaje?
Nie, mi bardzo płynnie chodzi. O.
Znaczy, tak wy mi tak troszeczkę przeskakujecie, ale...
No dobra.
Ej.
Dobra, ja jestem...
To działo.
Dobra, let's go, motherfuckers, kurwa.
Yeah.
O, kung fu.
Yeah.
Chuj, motherfuckers, kurwa. Wanna
Dobra.
Ja się trzymam z tyłu,
piece of me, boy?
Idę otworzyć ładnie
jakby co.
Kurwa, wyjebać ci?
drzwiczki.
Potrzebny technik.
No to ja jestem takim technikiem w żółtym stroju.
Dobra, motherfuckers. Let's go. Ej, ej, ej.
Nie strzelaj we mnie. To jest friendly fire,
Który to
Idziemy.
kurczę.
strzela? Który to tak
A.
Dawaj.
młody? To oczywiście Przemcio strzela.
Kung fu na niego. Kung fu na niego. Daj.
Nawet nie wiem, jak tu się leczy.
O, o, mój detektor ruchu zamigał. Będą obcy zara.
Ta, z tyłu będą.
O, lak, lak, lak.
O nie! O, dochodzę. Daj, motherfuckers,
Z tyłu!
Chodźcie.
kurwa.
O, dobra.
Złe kosmicy.
Ja was tu ubezpieczam, nie? O, sorry.
Dobra.
Kurwa.
<laughs>
Idziemy dalej. Koksy.
Gdzie wyście tu?
On.
<laughs>
Ała, no nie w plec.
Kurde, co jest?
Tak. To ta gra bardzo, bardzo ciężka jest.
Plecy, plecy.
Za nami, motherfuckers. Nie.
Ej, da się tu wyłączyć, żeby nie było tego?
Ja was tu ubezpieczam, nie?
Właśnie da się friendly fire wyłączyć?
Friendly fire. Ja.
Da się.
Nie, właśnie fajnie, realistycznie jest.
Właśnie w sumie mi się podoba friendly fire, nie?
O, mam...
Ja was zaraz pozabijam.
Przynajmniej trzeba patrzeć, gdzie strzelasz, nie?
Tu spawarka jest jakaś.
Ej, nie uciekajcie tak w pizdu, bo nas tu wiecie. Co za jełoty z was.
Dobra.
Ej, bo oni idą.
Dobra, ja wezmę spawarkę. I otworzę wam drzwi.
Co to jest? Cewka Tesli, dobra.
Dobra?
O, w dupę, ja tu... No.
Idziemy.
A.
Plecy?
Kurwa. Się boję strzelać, żeby was nie zranić, przyjaciele.
Czekajcie, jak skończy się ta fala, to czekajcie, muszę sobie przyciszyć trochę, bo was nie słyszę.
Kiepsko was tak słyszę, bo tak napierdol jest.
Do mnie cały czas coś strzela. Ja coś ściszyłem.
Dobra, stop, stop, stójcie, stójcie.
Ej, czekajcie, bo tak was kiepsko słychać, taki napierdol.
No, ja sobie też to przyciszę to. O, muzykę sobie całkiem ściszę.
Ja ściszę wszystko tak do minimum.
To jest dobry pomysł. A ja będę gonił żelowego Deliana.
Gotowe. O, dobrze.
Szarym flarem.
Teraz jest fajnie.
O.
A ty to nagrywasz, że mor, czy?
I...
No wiadomo.
Tak,
Aha.
Co?
czekajcie, zobaczę jak się heala.
Aha.
Heala.
Właśnie, bo tak.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Lecz mnie, lecz mnie.
O, chodźcie tutaj.
O, dochodzę.
Aha, to takie coś.
O!
No nie.
Oh yeah.
Odsuńcie się, mam miotacz ognia.
O, sorry, sorry. Zmarnowałem jedną apteczkę.
Co mnie miotacz ognia?
No dobra.
Oh yeah. A amunicję kto daje?
Specjalista od broni, o ile ma amunicję. Nikt nie ma amunicji.
Bo ktoś...
<laughs>
Oho, oho, to fajnie będzie. Ja mam te flary, nie?
No ta, ale...
Jak się rzucało flary?
Na jedynce.
Je, ja żem broń wyrzucił.
Na jedynce chyba.
Na jedynce?
Ta.
O.
Tak, na jedynce, dobra.
Ja mam działka Tesli, więc ja takie przenośne Tesla.
Ale... Ej, Bartek został w tyle i do...
Dobra, dobra, jestem z powrotem.
Jest Bartek, całe szczęście, Bartek.
Ja nie wiem, jak tu się jeszcze steruje, tam jakieś flary, nie flary, kurde.
Yeah.
No ja mam flara, chcesz flara? Masz.
Też mam flary chyba.
Ty masz Bartek, nie, ty nie masz flary, ty masz Bartek T. Ci powiem, apteczki.
Ty masz apteczki, ja.
A ja mam przy amunicji jeszcze takie 5 jakby dużych pocisków, co to jest?
Dobra, czekajcie, bo tu będzie, ej, bo tu granaty.
To są magazynki? A granaty.
Ej, ja tu...
No a jak ty tymi granatami rzucać?
Na drugim przycisku myszki chyba.
Nie, na drugim mam ten.
Nie, na drugim jest mele.
Mele.
Na F chyba, na F.
No, ej.
O, dobra, mam.
Budujcie działko, dobra. A teraz chrońcie.
Dobra, jest działko.
Będzie fala. Uważajcie.
No, dlatego będzie...
Jo, ty żeś już w to grał, bez sensu trochę. Dobra.
No ale co, przynajmniej jeden wie, co się dzieje w tej grze w ogóle.
Właśnie nie powinno tak być. <laughs>
No tak, potem kurwa strzelasz we mnie Bartek.
Dobra, to jakby co jest leczenie.
Die, motherfucker!
Dobra, zaraz zacznę
Help, help. Help, o, achievementa dostałem, hehe. O lol, idzie no.
Nie, reload! Nie mam amunicji!
<laughs> Lubię to.
Sorry.
Nie mam amunicji. Gdzie jest amunicja?
Let's go.
Yeah, these manifests are useless. Guess record keeping wasn't exactly high on the priority list when the swarm hit.
Nie pomogę wam teraz, bo nie mam amunicji. Będę walczył.
We are now search and rescue until otherwise informed, so keep an eye out for survivors. Head for the far exit and then we'll regroup.
Ale nie rzucajcie tych flar.
O. Co?
Niepotrzebne.
A, może w skrzyneczkach są. Trzeba rozwalać skrzyneczki.
Nie, chyba nie.
Ej, idą z tyłu, a.
Dobra, idziemy dalej.
Pali mnie. Ratunku. O.
Oramy go.
<laughs>
Dobra, idziemy dalej.
Mam ammo, musicie mnie chronić.
Ej, weźcie to działko.
Kurwa, czy jak mam...
Nie da się go wziąć?
E?
Nie wiem. Dobra,
Nie da, ja nie mogę.
Czekaj, to jest zbuduj działko.
idziemy dalej.
Bo chyba się nie da, wiesz.
We better get to the colony to see what we can find.
Ej, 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 jest!
Yeah.
O, je! Przeszliś grę! Dzięki! Na razie.
<laughs> Całą grę przeszliśmy.
Idziemy do domu.
Dobra, fajnie się grało, dzięki, na razie.
<laughs> Dzięki, do widzenia.
<laughs>
No, wiecie co?
Fajnie, fajnie się.
Fajnie.
Ty,
Jest, drugi level, yeah!
żelowy Delian był najlepszy.
Dobra, kto był najgorszy?
Tak.
Jo. <laughs>
Jo?
Ale w zdrowiu ja byłem najlepszy.
No, ja byłem we wszystkim najgorszym, dzięki.
Nie w...
No, ale za to Mor wszystkich najwięcej postrzelił.
No wiadomo.
No, bo napierdzielasz i nie patrzysz, kaj szczelosz.
No gramy dalej?
O, dobra, gotowy.
No, kurwa, jak zaczęliśmy, to może zagrajmy, nie?
Nie, nie.
<laughs>
Troszeczkę tak dłużej. To może weź ktoś tę paczkę z amunicją czy coś, tak.
No.
Fajnie by było, nie?
No.
No. No, wypadałoby.
Ale nie wiem, czy się da.
A nie, chyba się nie da teraz ten.
Nie, nie da się.
Da się zmienić teraz klasę?
Nie.
Nie.
Skąd wiesz?
Będziemy grali tym, co mamy.
Nie wiem.
Troszeczkę niefajnie.
A mnie się herbatka skończyła.
Nie! A ważne, że będę miał ammo.
<laughs>
Ammo.
Ammo.
A, można jednak.
No pewnie, że można, przecież to było bez sensu. Taki Bartek nie weźmie amunicji i potem będzie
Dobra, to ja dalej biorę tę Teslę.
Race bojowe ja mam.
płakał.
To weź amunicję.
Nie bierz rac bojowych, tylko bierz
Ja mogę amunicję.
To czekaj, ja se
ammunition.
Ja mogę amunicję wziąć.
wezmę, czekaj, spawarka. Spawa i roślina, a bonus montowalna na ścianie mina laserowa.
Ja biorę ciężki pancerz. Haha, nie no, to co mam wziąć?
Dobra, ja biorę apteczkę osobistą. A tu?
Nie weź apteczki Swift.
A kto ma...
Ja wezmę działo zamrażające.
A kto w końcu, kto ma tą amunicję?
No.
No nie, ja biorę te lekarstwo. Ktoś musi...
Specjalista od broni powinien mieć.
No to...
O.
czyli żalowy Delian.
Ja tu nie mam niczego takiego. Nie mam takiego.
Ale on ma jeszcze działko, nie?
Proszę mi tu amunicję jakąś. Proszę mi tu, ale bardzo proszę jakąś amunicję.
Dobra, ja wezmę amunicję. O ile mam tu coś.
Mogę mieć niestety.
No ten wziął shotguna, czyli ten...
No kurde. O dobra, to Bartek ma nie, Bartek ma zdrowie.
O. Jak...
Dobra, ja wezmę amunicję. Dobra, idziemy.
To jest ammo.
To jest ammo.
A czy... No dobra, nieważne. No dobra, ready for action, ja mam shotguna, nie?
No ja też.
No, dawać. Already Talax. Talax.
Ready w dupę jeża.
Dobra, ja mu wymuszę. Dobra, idziemy. Come on.
We can't get to the colony from up here. We need to get down to the lower level.
Come on, byczysko. Patrzcie, mam amunicję.
Ja cię, tu coś atakuje.
O nie! Czy jest?
A! U! I!
O Boże.
To mnie postrzelił.
Pewnie ja.
O ty chuj.
Na pewno Dzemorr, bo Dzemorr to na pałkę strzela, nie wie nawet po co strzela.
Bo ja lubię strzelać do swoich.
Dobra.
Ogólnie to tu bardzo, bardzo trudna gra jest tutaj, bo się strzelamy z tyłu, panowie,
Nie. Zostawmy Bartka, no.
przodu,
Rozwalajcie te skrzyneczki, może coś mi się... O. A, otoczony zostałem. O.
Dobra, już.
Dobrze.
Lepiej nie lepiej przeładowujcie wtedy, kiedy ten.
Nie mamy amunicji, wiem.
Wam się skończy całkiem amunicja.
O.
Wiem, bo to tak śmieszne jest wtedy.
No ale też realistyczne.
Plecy?
Bo podobnie jak obcy, też realistyczni są obcy.
Nie. No.
Tył, Bartka atakują. O.
Dobra. Ej, Barta było trzeba wyleczyć.
Oj, Bartek. Ulecz ktoś Bartłomieja.
Zginiesz.
Dobra, ja się uleczę.
Dobra, Bartek się sam leczy.
O.
Dobra.
A, Bartek to lubi.
O.
Jest to.
Suka. Pięknie.
Triple kill. O, o.
Jestem snajperem, nie?
Ty, nie wpierdzielać mi się po kolei.
Co mi teraz tylu?
A.
Ale ich miażdży.
Ja pilnuję tył. Teraz.
A.
Ała!
O, ho, ho.
<laughs>
A.
Ale żeś dostał. A to nie ode mnie, chłe, chłe, chłe.
Dobra, tu jest apteczka.
O, jest. Chcecie amunicję?
Lecz się i idziemy dalej. Dobra.
Ej, no dalej mam połowę życia, no.
Weź się nie wysuwaj aż tak daleko, bo też oszczędzać apteczki.
Czekaj, ej.
O, apteczka osobista. Tak.
Weźcie sobie amunicję.
Ojeju, dziękuję. A wziąłem.
To dobrze. Uwaga, będzie boom.
Z tyłu. Jakby ktoś nie wiedział.
A ja cisnę do przodu.
Je. No.
Ja cisnę do przodu. Nie patrzę się na tył.
A ja się patrzę na radar i strzelam byle gdzie. Widzę, że coś idzie, to strzelam.
Dobra, idziemy.
No ale nie w plec, no. Ciśniem na Szczecin. O, otwarte. O.
Dzięki, że mnie tak ubezpieczasz.
Chło, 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 no nie.
Wiem, że się o mnie troszczysz.
Ojeju. Jak miło, nie?
Sam się muszę leczyć.
Cover me, dobra.
Tu macie jak coś te apteczki, jak chcecie się leczyć.
Nie apteczkuj mi tu.
Ej, no. To mi strzela znowu.
O, apteczka osobista.
Pederaści. O, tu będzie fajna akcja.
Nie.
Ja muszę.
O.
O.
Tyłu.
To chodź tu do nas.
Dobra, idę.
Access denied.
Wszyscy tu muszą być, no chodźcie tu. Dobra, jesteście. O, dobra. Nie.
No,
Teraz.
No chwilę.
czekamy na tą action.
Dawaj action.
Cały niezarejestrowany pojazd.
Kung fu! Hu, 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 hu.
Dobry.
No co jest? Dlaczego to nie rusza?
Teraz zielone, to może teraz.
Dobra, jest. Uwaga tutaj,
Nie, nie, co się dzieje? Nie, nie.
ja tu będę pilnował.
Chło. A ty będziesz pilnować pewien?
O, lak, o, już.
O, Dzemorr już widzę, że wie, co się dzieje.
Tesli.
Będzie Tesla stawiam.
Będzie fala. O, idą po ścianie idą.
No.
Ale slow motion.
Której?
Czemu ja to slow motion?
Wszyscy mają.
To tak ma być chyba.
O, nieprawda. Nie znacie się.
Yeah.
Yeah.
Yeah. I.
Robię fikołka.
H. H.
Oż ty w dupę.
Epickie to slow motion.
Ty żeś już całe przeszedł, czy może?
Nie. Parę pierwszych poziomów kiedyś jak grałem.
No, wreszcie normalnie.
A na razie macie full, to nie będę marnował apteczek.
No.
Oj, chyba mi się skończyła amunicja.
Ojej, oj. Masz drugą broń, normalnie.
Macie amunicję. Biją mnie.
O, ojej. Smutno mi.
Na razie nic wam nie jest.
Nie wiem, mnie boli.
Boli mnie.
Ja tak by mnie ratował. Nie.
Je, kung fu. Je, je.
Jak zmieniacie na drugą broń?
Na scrollu myszki.
Że scrollu myszki nie można na klawiszu.
Par.
Na kur...
A i tak masz tylko dwie, no to...
Chcecie amunicję?
A, no tak, na kół, no tak. Nie, bo na scrollu mi raczej tak niezbyt wygodnie.
No co ty gadasz?
O, właśnie, wezmę se... A nie, już nie ma. Dobra, sorry.
Który to był? Telian.
To był Piotrek.
Co jest?
Tak.
To byłem jo!
O.
Co się dzieje?
Co się stało?
Coś się stanie zaraz.
O, chyba się zgubiliśmy.
Się trzeba skryć. A.
Trzeba coś na mapie namalować, wam powiem. Hops, hops.
O!
O.
No exit, ej, chodźcie tu wszyscy.
Albo nie, nie to.
Co wszyscy?
Chodźcie tu wszyscy.
Zgadnę, czyżby to koniec misji?
O, jest, jest, skończyliśmy grę.
Yeah.
Kurde, trochę.